Floribeth, ¿usted le gustaría decirme su testimonio?
Floribeth, czy chciałabyś opowiedzieć mi swoje świadectwo?
Bueno, primero que nada, un saludo para toda la comunidad
Pozdrowienia dla całej społeczności w Polsce.
en Polonia. Espero algún día verlos o que ustedes puedan venir a Costa Rica.
Mam nadzieję, że pewnego dnia Was zobaczę lub że będziecie mogli przyjechać do Kostaryki.
Serán cordialmente invitados a mi casa a conocer mi familia.
Jesteście serdecznie zaproszeni do mojego domu, aby poznać moją rodzinę.
Paso a contarles, bueno, mi nombre es Floribeth Mora. Soy una costarricense que en el año dos mil once sufrió un aneurisma cerebral y Dios en su infinita misericordia me ha concedido el milagro.
Jestem Kostarykanką. Nazywam się Floribeth Mora, która w dwa tysiące jedenastym roku miała tętniaka mózgu, a Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu sprawił cud.
En el año dos mil once sufrí un fuerte dolor de cabeza y fui diagnosticada con un aneurisma cerebral.
W dwa tysiące jedenastym roku doznałam silnego bólu głowy i zdiagnozowano u mnie tętniaka mózgu.
Me llevaron al hospital y me dijeron que solo me quedaban veintidós días de vida.
Zabrano mnie do szpitala i tam powiedziano mi, że zostały mi tylko dwadzieścia dwa dni życia.
Fue un proceso doloroso para mí, para mis hijos.
To było bardzo bolesne dla mnie, dla moich dzieci. Mam pięcioro dzieci.
Tengo cinco hijos. En ese momento solo tenía un nieto, una nieta en ese caso.
Wtedy miałam tylko jedną wnuczkę, obecnie mam siedmioro wnuków.
Actualmente tengo siete. Y la circunstancia de, de enfrentarse de la noche a la mañana a un diagnóstico tan severo, de estar bien
Z dnia na dzień pojawiła się okoliczność zmierzenia się z tak ciężką diagnozą, kiedy mówią ci, że jesteś skazana na śmierć.
a decirte que estás condenada a muerte, ya todos sabemos que nos vamos a morir, pero es muy difícil asimilar
Wszyscy wiemy, że umrzemy, ale bardzo trudno jest przyswoić sobie, że umrzesz z dnia na dzień.
que te vas a morir. De la noche a la mañana pensaba en mis hijos,
Myślałam o moich dzieciach. Powiedziałam mężowi, powiedz dzieciom, co teraz będzie.
eh, le dije a mi esposo, dígale a los niños qué es lo que va a suceder.
W tym czasie miałam dziesięcioletniego syna, który, jak wróciłam do domu, postawił obok mnie małe krzesełko i powiedział, że zostanie ze mną aż do śmierci.
En ese momento tenía un niño de diez años, que cuando llegué a la casa puso una sillita al lado mío y decía que él se iba a quedar conmigo hasta que, hasta que yo me muriera. Y todas las noches cuando yo despertaba siempre estaba sentado al lado mío y tenía sus piecitos metidos ahí.
I każdej nocy, kiedy się obudziłam, on zawsze siedział obok mnie i miał tam wbite nóżki.
Y yo decía, Dios,
A ja mówiłam, Boże, pomóż mi, boję się śmierci.
ayúdame, tengo miedo a la muerte.
Być może wydaje się wam to trochę nielogiczne, że się boi śmierci, że umieranie jest częścią bycia człowiekiem, ale nie kiedy masz dzieci.
Tal vez les resulta un poco ilógico que uno le tenga miedo a la muerte, pero es parte de ser humano, es morir. Pero no cuando tienes hijos. Eh, cuesta mucho como asimilar.
Zrozumienie tego jest trudne. Kiedyś mówiłam, że to będą moje dzieci, które mi pomogą.
Yo decía, ¿qué van a hacer mis hijos? ¿Quién me los va a ayudar?
One były małe, miałam skomplikowaną sytuację z dziećmi.
Estaban pequeños, tenía situaciones complicadas con, con los niños. Sin embargo, yo le decía a, a Dios que, que me diera ese, que me quitara ese miedo.
Jednak poprosiłam Boga, aby zabrał mi mój strach. Powiedziałam Janowi Pawłowi drugiemu.
Y yo decía a Juan Pablo segundo, que a veces la gente dice, ¿por qué a Juan Pablo?
Czasami ludzie mówią, dlaczego Jan Paweł drugi?
Él vino a Costa Rica una vez, en el año ochenta y tres.
On przyjechał raz do Kostaryki w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku.
Yo tenía diecinueve años en ese momento cuando él vino.
W tamtym czasie miałam dziewiętnaście lat.
Y fue impactante en Costa Rica su presencia, eh, aunque lo vimos muy de lejos, los que pudimos verlo.
Jego obecność w Kostaryce była imponująca, chociaż ci z nas, którzy go widzieli, widzieli go z daleka.
Él Irradiaba una santidad increíble.
Jan Paweł drugi promieniował niesamowitą świętością i mogę powiedzieć, że żyłam ze świętym.
Y puedo decir que, que yo conviví con un santo cuando él estaba con vida. Y él se hizo papa en el año setenta y ocho, cuando yo justo tenía quince años.
Został wybrany papieżem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, kiedy miałam zaledwie piętnaście lat.
Y seguí esa carrera, era como, como una vida paralela con él.
Śledziłam jego karierę, to było jak równoległe życie z nim.
Tal vez no, no teníamos la tecnología que actualmente tenemos, pero, pero se seguía su vida porque eh, viajaba tanto que era eh, un medio de atención para el mundo, sus viajes, sus logros, su amor por los jóvenes.
Może nie mieliśmy technologii, którą mamy obecnie, ale jego życie było śledzone, ponieważ podróżował tak dużo, że świat interesował się nim, jego podróżami, jego osiągnięciami, jego miłością do młodych ludzi.
Él, él siempre estaba como mediático, siempre estaba en, en, medio, en los medios televisivos por su obra, por su humanidad.
On zawsze był medialny, był zawsze w centrum mediów telewizyjnych ze względu na swoją pracę, ze względu na swoje człowieczeństwo.
Y por supuesto que convivíamos con una persona especial en este mundo.
I oczywiście żyliśmy z wyjątkową osobą na tym świecie.
Es un hombre que, siendo hombre, era un privilegiado de Dios.
To człowiek, który został uprzywilejowany przez Boga w mojej chorobie.
En mi enfermedad ya, ya él había fallecido, porque eso sucedió en el dos mil once.
Kiedy byłam chora, on już nie żył, ponieważ stało się to w dwa tysiące jedenastym roku.
Yo le decía a Juan Pablo segundo, ahora que estás tan cerca de Dios, ¿por qué no le dices a Dios que yo no me quiero morir?
Powiedziałam Janowi Pawłowi drugiemu, teraz, kiedy jesteś tak blisko Boga, dlaczego nie powiesz Bogu, że nie chcę umierać?
Ayúdame.
Pomóż mi.
Y pasaban los días y eran peores los síntomas porque ya la parálisis de mi lado izquierdo era muy evidente.
I mijały dni, a objawy były coraz gorsze, bo porażenie lewej strony było już bardzo widoczne.
Todo el lado izquierdo de mi cuerpo estaba inmovilizado.
Cała lewa strona ciała była unieruchomiona.
Me costaba mucho moverme donde estaban los medicamentos muy fuertes que se me enviaban para que el doctor dijo que en el momento en que me diera el último impacto, estuviera yo dormida para que no sintiera el dolor tan fuerte.
Bardzo trudno było mi się poruszać z powodu bardzo silnych leków, które mi podano. Lekarz powiedział mi, że w chwili, kiedy podał mi ostatnie leki, ja spałam, abym nie czuła wtedy tak silnego bólu. W całej tej sytuacji, w której żyłam, dzień po dniu, nie mogłam być z moimi dziećmi, bo leki sprawiały, że bardzo szybko zasypiałam.
Entonces, to-, toda esa situación que vivía día a día, el no poder compartir con mis hijos porque los medicamentos me, me hacían dormirme rápidamente, el verme depender de otras personas, me dolía mucho y yo le decía a Dios, le decía a Juan Pablo, por favor,
Widziałam, że jestem zależna od innych ludzi i to bardzo bolało, więc mówiłam Janowi Pawłowi drugiemu.
dile a Dios que me quite el miedo a la muerte y que se haga su voluntad, que Él se quede con mis hijos
Proszę, powiedz Bogu, żeby zabrał mi strach przed śmiercią i niech się stanie Jego wola, żeby został z moimi dziećmi.
y que me lleve si es su voluntad, porque tengo miedo,
I żeby mnie zabrał, jeśli taka jest Jego wola, bo boję się, ale żeby został z moimi dziećmi, opiekował się nimi i zabrał mnie ze sobą.
pero que Él se quede con mis hijos, que me los cuide, que me lleve con Él. Para esos días venía la, la beatificación de Juan Pablo.
W tamtych dniach zbliżała się beatyfikacja Jana Pawła drugiego.
Entonces mi hermana me decía, van a hacer un evento muy bonito, va a estar la monja que, que fue sanada por el Papa.
Więc moja siostra powiedziała mi, że będzie bardzo piękne wydarzenie, będzie zakonnica, którą uzdrowił papież.
Y yo le decía a mi esposo, yo quiero ir, me decía, jamás, estás muy enfermo.
A ja powiedziałam mężowi, że chcę tam jechać. On powiedział, nie ma mowy, jesteś bardzo chora.
Al final los medicamentos me mantenían anestesiada todo el día y la noche.
Leki sprawiały, że całymi dniami spałam, w nocy też.
Y esa noche De la beatificación fue increíble.
Tej nocy, kiedy była beatyfikacja, to było niesamowite, że udało mi się obudzić.
Me logré despertar con la mano que podía mover, tomé el control del televisor y pude ver la beatificación.
I ręką, którą mogłam poruszać, przejęłam kontrolę nad telewizorem i mogłam zobaczyć beatyfikację.
Pues no toda, pero sí vi lo más importante. Vi a Sor Mari con la reliquia
Nie całą, ale to, co najważniejsze.
y le decía yo, Juan Pablo, tú que sanaste a esa monja
Widziałam siostrę zakonną z relikwią i powiedziałam Janowi Pawłowi drugiemu.
y intercediste por ella y le hablaste a Dios para que ella se sanara.
Ty uzdrowiłeś tę zakonnicę, wstawiłeś się za nią i prosiłeś Boga o jej uzdrowienie.
¿Por qué no le dices a Dios que me ayude,
Dlaczego nie powiesz Bogu, aby mi pomógł?
que me sane igual como sanó a la hermana?
Aby mnie uzdrowił tak samo, jak uzdrowił siostrę zakonną.
Ahora tú estás tan cerca de él.
Teraz jesteś tak blisko Niego.
Y me quedé dormida y vi a la hermana pasar con la reliquia.
I zasnęłam i zobaczyłam siostrę zakonną przechodzącą z relikwią.
A veces yo le digo que es envidia de la buena.
Czasem mówię, że to była zazdrość, że ona została uzdrowiona, a ja umierałam.
Ella ya estaba sana, yo estaba muriendo. Y ese día me quedé dormida igual esa noche.
Ten dzień przespałam tak samo jak noc.
Pero cuando me desperté a las ocho de la mañana,
Ale kiedy obudziłam się o ósmej rano, to było niesamowite.
fue increíble porque estaba yo acostada, como le digo, no me podía mover, el lado izquierdo de mi cuerpo me dificultaba mucho los movimientos.
Jak ci mówiłam, nie mogłam ruszać lewą stroną ciała, miałam duże trudności, żeby się ruszyć.
Los médicos dijeron, no hagas esfuerzos porque inmediatamente van a explotar las otras arterias del cerebro que ya están dañadas.
Lekarze mówili, nie wysilaj się, bo zaraz eksplodują inne tętnice mózgu, które już są uszkodzone.
Entonces me dio, me hice a moverme, abrí los ojos y escuché una voz que me decía, levántate.
Więc otworzyłam oczy i usłyszałam głos, który mówił do mnie: wstań, wstań.
Yo me quedé sorprendida y yo decía, Dios, ahora esta voz estoy escuchando, porque me entró la duda de por qué estaba escuchando si yo estoy sola.
Byłam zaskoczona i powiedziałam, co to za głos teraz słyszę. Dlaczego zaczęłam mieć wątpliwość? Ponieważ zastanawiałam się, dlaczego słyszałam ten głos, skoro jestem sama, więc zostałam tak, zwiększając swoją uważność.
¿Quién lo dice? Entonces me quedé así, poniendo atención. Yo decía, no, estoy sola.
Powiedziałam, nie jestem sama.
Y para ese día me habían regalado un, un suplemento con la foto de Juan Pablo para la celebración de la beatificación.
Tego dnia podarowano mi gazetową wkładkę ze zdjęciem Jana Pawła drugiego z okazji beatyfikacji.
Estaba la, la, la portada de esa revista sencilla.
To był dodatek do prostego czasopisma i znów usłyszałam głos, który mówił mi: wstań, nie bój się.
Y vuelvo a escuchar una voz que me decía, levántate, no tengas miedo.
Kiedy spojrzałam jeszcze raz na wkładkę tego zwykłego, prostego czasopisma,
Cuando yo volví a ver de nuevo la portada de esa revista sencilla, común, sin importancia será,
spojrzałam na Jana Pawła drugiego z jego tak ułożonymi rękami i widziałam, jak one wystają ze zdjęcia, wskazując mi, żebym stała.
vi a Juan Pablo segundo con las manos así, pude observar cómo se sobresalía, indicándome que me levantara.
Jedyne, co powiedziałam, było: tak, panie.
Y lo único que yo dije fue, sí, señor. Me quité la cobija, puse mis pies en el piso,
Zdjęłam koc, postawiłam stopy na podłodze.
me levanté y me vine a la cocina donde estaba mi esposo, que se quedó asustado viendo.
Wstałam i przyszłam do kuchni, gdzie był mój mąż.
Y él me decía, ¿Qué hace levantada? Y yo le decía, me siento bien.
Patrzył z przerażeniem i powiedział mi, co ty tu robisz?
Y yo decía, ¿cómo hago para decirle lo que estoy, lo que escuché?
Odpowiedziałam mu, wszystko w porządku, czuję się dobrze. I myślałam, jak mam mu powiedzieć, dlaczego tu jestem i co słyszałam.
Solo me levanté y me decía, ¿quieres desayunar? Y yo, sí. Me levanté, desayuné con él.
Tylko wstałam, a on powiedział, chcesz zjeść śniadanie? Tak.
Y yo decía, pobrecito, me va a creer que estoy loca.
Wstałam i zjadłam z nim śniadanie.
<laughs> O sea, yo todavía tenía ese, ese susto de, si le cuento, no me va a creer.
Myślałam, że uzna mnie za szaloną. Miałam ten strach, że jeśli mu powiem, nie uwierzy mi.
Pero ese día que yo puse los pies en el piso, les puedo decir
Ale tego dnia, kiedy postawiłam stopy na ziemi, mogę wam powiedzieć, że już się nie bałam.
que ya no tenía miedo, que ya no tenía agonía. Pero yo sentía que yo brillaba por dentro,
Nie byłam już w agonii. Ale czułam, że promienieję w środku, ponieważ czułam spokój.
porque tenía una paz. Y desde ese día hasta hoy, estoy en pie para la honra y gloria de Dios.
I od tego dnia po dziś dzień jestem na nogach, aby oddawać cześć i chwałę Bogu.
Dios me sanó. Y todo eso conllevó a que en febrero del año dos mil doce
Bóg mnie uzdrowił, a wszystko to doprowadziło do tego, że w lutym dwa tysiące dwunastego roku napisałam moje świadectwo na stronie internetowej Karola Wojtyły, ponieważ zrobili mi badania, które wykazały, że mój mózg nie ma już żadnych uszkodzeń, że mam całkowicie zdrowy mózg, że nie ma nawet śladu w moim mózgu, że doznałam jego uszkodzenia, a tętnice, które pękły, które krwawiły, są całkowicie zdrowe, jakby nigdy nie doszło do udaru mózgowego o takiej sile.
escribiera mi testimonio en una página de Karol Wojtyła, porque se me habían hecho unos exámenes que corroboraron que mi cerebro ya no tenía ningún daño, que tengo un cerebro totalmente sano, que no hay ni siquiera un rastro en mi cerebro de que sufrí un daño cerebral. Las arterias que habían reventado, que habían sangrado, están totalmente sanas, como si en ningún momento hubiese sucedido un impacto cerebral de esa magnitud. Tan es así que usted que está grabando, usted que me está viendo, me ha visto caminar, ni siquiera tengo una secuela física de parálisis.
Więc ty, która to nagrywasz, ty, która mnie obserwujesz, widziałaś, jak chodzę. Nie mam nawet fizycznego następstwa paraliżu, ponieważ jestem całkowicie zdrowa, aby oddawać cześć i chwałę Bogu.
Estoy totalmente sana para la honra y gloria de Dios. Camino, hablo perfectamente.
Chodzę, nie mam problemu z mówieniem.
Creo que a veces hablo de más, pero estoy muy bien.
Myślę, że czasem mówię za dużo, ale czuję się bardzo dobrze.
Cuando yo escribí mi testimonio, nunca pensé que fuera a ser de importancia.
I kiedy pisałam moje świadectwo, nigdy nie myślałam, że to będzie ważne.
Más cuando tiempo después, meses después, se puede decir,
Więcej, gdy jakiś czas później, po miesiącach, można powiedzieć, że w roku dwa tysiące dwunastym skontaktował się ze mną postulator procesu kanonizacyjnego.
en el año dos mil doce, fui contactada por el postulador a la causa de los santos, el señor, Monseñor Slawomir Kotek, que estaba interesado en lo que yo había escrito.
Był zainteresowany tym, co napisałam, więc skontaktował się ze mną, abym mogła z nim porozmawiać.
Entonces me contactó para que yo me comunicara con él. Me llamó, me llamó una señora de habla españ-, eh, española, ella es española y me contactó porque él habla polaco y habla italiano, entonces querían que fuera una conversación directa con mi idioma.
Zadzwoniła do mnie kobieta, która mówi po hiszpańsku, jest Hiszpanką. I skontaktowała się ze mną, ponieważ mówiła po polsku i włosku. Więc chcieli, żeby to była rozmowa bezpośrednio w moim języku.
Entonces ella me explicó qué eran los requerimientos, que si podía enviarle los documentos que acreditaran que hubo una enfermedad, que hubo un proceso de hospitalización, todo un proceso Antes y un proceso después.
Potem wyjaśniła mi, że chodzi o wymagania, abym mogła przesłać jej dokumenty potwierdzające, że byłam chora. Że był proces hospitalizacji, cały proces przed i proces po. Tak więc zostało zrobione.
Entonces así se hizo, se, se mandó eh, toda la documentación médica para que ella la observara.
Przesłaliśmy całą dokumentację medyczną, aby mogli ją obejrzeć. Pojechała ona do Watykanu. Myślę, że to był bardzo szybki proces, ponieważ wkrótce zadzwonili do mnie i powiedzieli, że chcą zrobić inne badania na moim mózgu.
Llegó al Vaticano y fue un proceso como muy rápido, creo, porque pronto me llamaron y me dijeron que si quería hacerme otros exámenes en el cerebro.
Zrobili mi rezonans magnetyczny tutaj w Kostaryce, w jednym z prywatnych szpitali, aby sprawdzić, czy jestem naprawdę zdrowa.
Se me hicieron unas resonancias magnéticas acá en, en Costa Rica, en unos hospitales privados, para verificar que realmente estuviera sano.
Wyszli, zrobili rezonans magnetyczny i lekarze naprawdę zauważyli, że mój mózg jest całkowicie zdrowy.
Se fue, se hicieron las resonancias y realmente los médicos observaron que, que mi cerebro está totalmente sano. Entonces dijeron ellos, tiempo después me volvieron a contactar, que si era posible que yo me fuera a Roma,
Jakiś czas później skontaktowali się ze mną ponownie, chcieli, żebym pojechała do Rzymu, gdzie nikt mnie nie znał, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku.
donde nadie me conocía, para verificar eh, que todo estuviera bien. Entonces fue primero que nada una sorpresa porque nunca había salido fuera del país.
To było przede wszystkim zaskoczenie, bo nigdy nie wyjeżdżałam z kraju.
Mas, sin embargo, en ese momento tenía que, que venir con todo el proceso de sacar un pasaporte, de, de hacer mil cosas para poderme ir a, a Roma, donde fui internada en el año dos mil trece en el Policlínico Gemelli.
W tym momencie musiałam przejść cały proces ubiegania się o paszport, zrobić tysiąc rzeczy, żeby móc pojechać do Rzymu, gdzie zostałam przyjęta do kliniki Gemelli w dwa tysiące trzynastym roku.
Y estuve un tiempo ahí conociendo mientras ocupaba <laughs> una habitación, porque to, to, todo esto eh, la iglesia lo maneja con mucho sigilo, entonces hay que ser muy meticuloso, eh, guardar silencio, ese el secreto máximo.
Byłam tam przez jakiś czas, przebywając w pokoju, ponieważ Kościół zajmuje się tym wszystkim w wielkiej tajemnicy, więc trzeba być bardzo ostrożnym, aby milczeć, to jest potężny sekret. Sí.
Entonces estuve en, en Roma, ahí primero conocí un poquito, luego ya eh, eh, encontraron un espacio para internarme en el Policlínico Gemelli y, y cuando estuve ahí ya se me practicó una arteriografía, era el mismo examen que se me había hecho antes, se me metió una sonda hasta el nivel cerebral, donde ellos podían verificar de que mi cerebro está sano, de que no hay ninguna complicación, que francamente ni siquiera había una causa por la que yo estuviera internada ahí de nuevo.
Więc byłam w Rzymie, tam najpierw trochę się zaznajomiłam, potem już znaleźli mi miejsce na przyjęcie do kliniki Gemelli. Kiedy już tam byłam, wykonali mi arteriografię. To było to samo badanie co wcześniej, wprowadzono mi sondę do poziomu mózgu, gdzie mogli sprawdzić, czy mój mózg jest zdrowy, czy nie ma powikłań. Szczerze mówiąc, nie było nawet powodu, dla którego ponownie trafiłam do szpitala.
O sea, eh, lo que se dijo fue que yo era una turista que se cayó y se golpeó la cabeza.
Innymi słowy, powiedziano lekarzom, że jestem turystką, która upadła i uderzyła się w głowę.
Ese fue eh, el motivo por el cual se me internó en el policlínico, para guardar ese, ese secreto tan grande y esa investigación.
To był powód, dla którego zostałam przeszkolona w poliklinice, aby zachować tę wielką tajemnicę. W trakcie śledztwa w klinice Gemelli wydarzyły się rzeczy bardzo ciekawe.
Fueron cosas muy curiosas que pasaron en el Policlínico Gemelli. Yo siempre digo que son curiosas. Nadie hablaba español, todos italianos, entonces la comunicación, como siempre, eh, un poco difícil.
Ja zawsze mówię, że są ciekawe. Nikt nie mówił tam po hiszpańsku, wszyscy byli Włochami, więc komunikacja jak zawsze była trochę trudna.
Eh, llegó solo una persona que me dice, hola, ¿cómo estás?
Przyszła tylko jedna osoba, która mówiła do mnie po hiszpańsku.
Era como un enfermero.
Cześć, jak się masz?
¿Tú sabías que aquí estuvo eh, eh, hospitalizado Juan Pablo segundo?
Wyglądała jak pielęgniarz i powiedziała, wiedziałaś, że tu był hospitalizowany Jan Paweł drugi?
Le dije yo sí. ¿Tú sabías que en este piso? Le dije yo, no.
Odpowiedziałam tak. Wiedziałaś, że na tym piętrze?
Y yo, no, no sabía. ¿Y en esta habitación?
Ja nie, nie wiedziałam.
Y yo, no.
W tym pokoju. I ja nie.
Me dice, sí.
Powiedziała mi tak, ja, jak dobrze.
Y yo, ¿de veras? Y yo, ah, qué bien.
Co za zbieg okoliczności.
Yo dije, qué coincidencia. Luego, cuando se me dio el dictamen de salida, pregunté por ese enfermero y me dijeron que no hay ningún enfermero que hable español, todos hablan italiano.
Potem, kiedy dali mi wypis ze szpitala, pytałam o tego pielęgniarza i powiedzieli mi, że nie ma żadnego pielęgniarza, który mówi po hiszpańsku, wszyscy mówią po włosku.
Entonces, Yo dije, entonces, ¿con quién estaba hablando yo?
Więc powiedziałam, więc z kim rozmawiałam?
Porque era con el único con el que me pude expresar en mi idioma.
Była to jedyna osoba, która potrafiła porozumiewać się w moim języku.
Eh, entonces fue curioso, curioso, diosidencia, providencia, no sé,
Więc to było ciekawe. Opatrzność? Nie wiem. Co mi się przydarzyło tego dnia, kiedy wyszłam ze szpitala?
lo que me sucedió ese día. Salí del hospital y Monseñor Oder, Oder leyó todo el dictamen y, y estaba feliz y dijo en italiano, dato sia Dio y tenemos un santo, estaba feliz.
Prałat Oder przeczytał całą opinię i był szczęśliwy. Powiedział po włosku, że dane docierają do Boga i mamy świętego.
Fue curioso porque también eh, me tocó estar en ese veintidós de octubre, se estaba celebrando el, el patronato de, de Juan Pablo segundo en Roma y me tocó ir a, a la iglesia, todavía estaba ahí.
Był szczęśliwy. To było ciekawe, bo miałam być tego dwudziestego drugiego października w Rzymie, gdzie obchodzono święto patrona Jana Pawła drugiego. Miałam pójść do kościoła, następnego dnia miałam wracać do Kostaryki.
Al día siguiente salía para Costa Rica y me enfermé. Me dio una gripe, dicen ellos, de, de, de tiempo.
I zachorowałam, miałam grypę.
Y llegó una hermana, una monja, y me regaló una estampita de Juan Pablo segundo y me dice, esto es lo que tú necesitas, y me hizo muchas gracias.
Przyszła jakaś zakonnica i dała mi zdjęcie ze świętym Janem Pawłem drugim. I powiedziała mi, to jest to, czego potrzebujesz.
Para ese día también me invitó, eh, el Papa Benedicto dieciséis me invitó a hacer un paseo con él a los jardines del Vaticano.
Byłam bardzo rozbawiona. Wydaje mi się, że tego dnia zaproszono mnie też do papieża Benedykta szesnastego. Zaproszono mnie na spacer z nim do ogrodów watykańskich i nie mogłam iść, bo miałam gorączkę, czułam się bardzo źle.
Y yo no pude ir porque me estaba con fiebre, me sentía muy mal. Regresé a Costa Rica bastante enferma. Yo le dije a, al Papa, le dije a Monseñor, dígale al Papa que algún día nos veremos,
Wróciłam do Kostaryki bardzo chora i powiedziałam biskupowi, powiedz papieżowi, że kiedyś się zobaczymy, że bardzo dziękuję.
que muchas gracias.
I wróciłam do Kostaryki, wróciłam chora, wróciłam w bardzo złym stanie.
Regresé a Costa Rica, regresé enferma, regresé bastante mal.
Dosłownie wróciłam do Kostaryki w bardzo, bardzo poważnym stanie.
Literalmente regresé muy, muy grave a Costa Rica.
Znowu trafiłam do szpitala.
Volví a ser internada en el hospital y resulta que en el procedimiento que se me hizo se me alojó una bacteria en el corazón.
I okazało się, że podczas zabiegu, który mi wykonano, w sercu zadomowiła się bakteria, więc znów byłam totalnie delikatna, więc w tych okolicznościach powiedziałam:
Entonces estaba totalmente delicada de nuevo. Entonces, entre las circunstancias yo dije, Señor, tú me estás probando,
Panie, Ty mnie wystawiasz na próbę, ja wierzę w Ciebie.
yo creo en ti.
Po spędzeniu prawie piętnastu dni w szpitalu, wyszłam z niego ponownie bez żadnej bakterii.
Después de haber pasado casi quince días internada, volví a salir del hospital sin ninguna bacteria. Bendito Dios.
Błogosławiony Bóg pisał książkę w moim życiu i robi to do dziś.
Él seguía escribiendo un libro en mi vida y lo sigue haciendo hasta el día de hoy. Él siempre me sorprende con cosas maravillosas en medio de todas mis tormentas y mis desiertos.
Zawsze zaskakuje mnie wspaniałymi rzeczami pośród wszystkich moich burz i pustyń.
Él siempre tiene una luz en mi camino y me saca adelante.
Zawsze ma światło na mojej ścieżce i prowadzi mnie do przodu.
Cada vez que yo siento que, que mi barca se hunde, Él me da su mano y me saca a flote.
I za każdym razem, gdy czuję, że moja łódź tonie, podaje mi swoją rękę i wyciąga mnie i każdego dnia jest inne wyzwanie, ale zawsze ma swoją rękę wyciągniętą do mnie i do każdego, kto go szuka.
Cada día hay un reto diferente, pero Él siempre tiene su mano extendida para mí y para todo el que le busca. Entonces es muy importante tener esa firmeza en la fe de que Dios nos sacará adelante.
Więc to jest bardzo ważne, aby mieć tę stanowczość w wierze, że Bóg nas poprowadzi do przodu.
Así fue como llegué a la canonización.
Tak właśnie dotarłam do kanonizacji. Było to szokujące.
Era Impactante, los miles y miles y miles de personas que había.
Tysiące, tysiące, tysiące ludzi, którzy tam byli. Czasami mówię, że ludzie przywiązują wagę do osoby, która tam jest, a ja zawsze powtarzam, że ludzie nie widzą, że najważniejszą rzeczą, która tam była, była moc Boża i że to nie osoba, której dokonał się cud.
A veces yo digo, la gente le toma importancia a la persona que está, y yo siempre digo que la gente no veía que lo más importante que estaba ahí era el poder de Dios y que no es la persona a la que se le hizo el milagro.
Ja byłam tylko narzędziem, którym Bóg posłużył się, aby świat zobaczył, że nawet w tych czasach istnieje pośród nas i że daje im światło pośród ciemności.
Yo solo fui un instrumento que Dios utilizó para que el mundo viera que Él, aún en estos tiempos, existe en medio de nosotros y que Él es luz en medio de la oscuridad.
I tak właśnie paradowałam na kanonizacji z relikwiami Jana Pawła drugiego, czując się mało znaczącą jako człowiek.
Y así fue como desfilé en la canonización con las reliquias de Juan Pablo segundo, sintiéndome insignificante como persona, pero resplandecí al mundo como instrumento de Dios para que lo vean que Él existe.
Ale świeciłam światu jako narzędzie Boga, aby zobaczyli, że On istnieje.
En ese momento tuve la gran oportunidad de conocer ya ahora sí al Papa Benedicto,
W tym momencie miałam wielką okazję poznać papieża Benedykta szesnastego.
que fue increíble conocerlo. Él me habló en español
To było niesamowite poznać go i on przemówił do mnie po hiszpańsku.
y lo saludé y le dije, gracias, Su Excelencia, por la invitación que me hiciste a los jardines del Vaticano, que no pude ir.
A ja go pozdrowiłam i powiedziałam mu: dziękuję, Wasza Ekscelencjo, za zaproszenie, które dałeś mi do ogrodów watykańskich.
Gracias por lo que hiciste por Juan Pablo segundo.
Wtedy nie mogłam pojechać. Dziękuję za to, co zrobiłeś dla Jana Pawła drugiego.
Entonces él me dijo, mira, Colata,
Wtedy on powiedział do mnie, czy twoje życie się zmieniło?
¿tu vida cambió? Y yo le dije que sí.
Powiedziałam tak, więc gdziekolwiek pójdziesz, gdziekolwiek jesteś, powiedz światu, że was kocham.
Entonces, donde quiera que andes, donde quiera que estés, dile al mundo que los amo y que los bendigo. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo.
I błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Así que aprovecho y les dejo esa bendición a ustedes también, el Papa Benedicto, que sea con ustedes, con sus familias, con su país, con el entorno, y que el Papa Francisco les pide que oren por él, porque lo necesita, y los bendice de igual manera.
Więc korzystam i zostawiam wam również to błogosławieństwo od papieża Benedykta, żeby było z wami, z waszymi rodzinami, z waszym krajem, z otoczeniem. Papież Franciszek prosi was o modlitwę za niego, ponieważ tego potrzebuje i błogosławi was w ten sam sposób.
Entonces, así, cortamente, les explico mi testimonio de la manera más corta que pude, para no extenderme mucho.
Więc pokrótce wyjaśniłam wam moje świadectwo i najkrócej jak mogłam, żeby nie przedłużać za bardzo.
Es un gusto compartir esa bendición con ustedes.
To przyjemność podzielić się z wami tym błogosławieństwem.
Que Dios me los bendiga hoy y siempre, generación por generación.
Niech Bóg wam błogosławi dzisiaj i zawsze, z pokolenia na pokolenie, abyście wierzyli, że Bóg istnieje i jest z nami każdego dnia naszego życia.
Y que crean que Dios existe, que está con nosotros todos los días de nuestra vida.
Naprawdę bardzo dziękuję.
Y de verdad, muchas gracias.
Mam nadzieję, że pewnego dnia będę tu z wami.
Espero algún día tenerlos aquí. Así como recibí cuarenta polacos, espero tenerlos a ustedes también, no importa la cantidad.
Tak jak przyjęłam czterdziestu Polaków, mam nadzieję, że was też będę mogła przyjąć. Bez względu na ilość, mój dom będzie duży z waszą obecnością, kiedy tylko chcecie.
Mi casa será grande con su presencia cuando ustedes quieran. Que Dios les bendiga.
Niech Bóg wam błogosławi.
Muchas gracias.
Dziękuję bardzo.
Muchas gracias a usted, muchas gracias, Floribeth, y que el Señor la bendiga, la proteja.
Dziękuję bardzo tobie, dziękuję bardzo, Floribeth. Niech cię Bóg błogosławi i strzeże.